Jeśli w drodze do domu złapie cię mały głód, pokaż mu, kto tu rządzi. Więc po pracy Danio. Najszybsza metoda na głoda.
U łosi rozmawia się tylko z łosiami. U pingwinów z pingwinami. U tapirów pewnie z tapirami. Ponieważ myślą, że ze sobą mają tanio. Ale wciąż nie mają tak tanio jak w Play. W Play jest taniej do wszystkich sieci, niż nawet wewnątrz tych sieci. Zaskakujące? Dołącz do Play. Za złotówkę unikalny Sony Ericsson C siedemset dwa z nawigacją G P S i super aparatem fotograficznym.
Play.
Dziś spodnie. Jak się ubrudzą, to się wypierze. W proszku dwa za czterdzieści pięć złotych. I nektarynka kilogram trzy czterdzieści pięć złotych. Dobra jak spodnie. Z drzewa. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Akcja. Media! Media! Markt! Media Markt! Niechaj żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat! Media Markt.
Stary, co to jest?
Dobrze jest. I tak liczy się tylko urodzinowa cena.
dziesięć lat MediaMarkt.
Jak przebiega nasza brudna inwazja?
Odparliśmy każdy atak, zajmując całe terytorium klanu.
I odpływ w zdrowie też.
A kosz na śmieci? Mamy kosz.
Grotbuster? To niemożliwe!
Nigdy czegoś takiego nie widziałem!
Przylega nawet do pionowych powierzchni, to koniec Imperium Brudu!
Jaki gęsty!
Nowy Domestos Grotbuster. Zatrzymaj inwazję brudu.
Świętujemy! Dziesięciomilionowa Astra w drodze. Z tej okazji obniżyliśmy ceny wszystkich modeli Astry. Dodatkowo kupując w superkredycie limitowaną Astrę Celebrity z bogatym wyposażeniem, zaoszczędzisz dziesięć tysięcy złotych.
Słuchaj, tu już jest lato.
Siedzę sobie pod parasolem. Fajne dziewczyny. Naprawdę fajne.
A może?
A może co?
A może Śródziemne? Teraz w McDonald's poczujesz się jak na słonecznym południu. Ser mozzarella i oliwki w sałatce włoskiej oraz nowe kanapki. Ciabatta grande i kurczak po grecku. Lato zaczyna się w McDonald's.
Słuchaj, nie wiesz, gdzie są paluszki? W dipie.
Produkty z Biedronki polecają się na imprezy.
Niewielka pojemność, ale jaka moc. Po prostu nie do zajechania. Trzyma się drogę jak przyklejony. Ekstremalnie czysta ekotechnologia. Automat tak, ale zmiany biegów nie zauważysz. Puszczasz kierownicę, a on praktycznie sam parkuje. No, i to jest samochód, co?